Ej, gdzie jest ta paczka? Tutaj powinna gdzieś być. O, dobra, mam! Jest! No i powiem wam szczerze, takiego rozmiaru to, to ja się nie spodziewałem. Ale zanim przejdziemy do zawartości, to powiedzmy sobie kilka słów o mnie. Na YouTubie, lub wiecie lub nie, nagrywam już ponad półtorej roku. E, ponad dwieście filmów. Naprawdę jest tego sporo. Udało mi się zebrać powiedzmy no prawie te cztery tysiące widzów i po cichu czekałem, aż jakaś e, firma Lego mnie zauważy. E, no i może jakiś tam taki, wiecie, mały secik symboliczny do zrecenzowania. Niestety jeszcze to się nie wydarzyło, może kiedyś będę miał taką okazję. E, hej Lego, jestem tutaj, jakbyście mieli, jakby, no możecie mi wysłać jakiś zestaw, e, to, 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 to nie tutaj, dobra, nieważne. E, ale tak, jakiś czas temu stało się coś niesamowitego. Firma WEBRICK napisała do mnie, żebym wybrał sobie jakieś klocki z ich strony, żebym zbudował, no, swojego moca. Pewnie zastanawiacie się, co to będzie. Jeżeli oglądacie mnie powyżej dwóch minut, to wiecie, że za mną stoi wielkie Lego miasto. Wiecie również, że tutaj po prawej stronie mamy jeszcze miejsce na trzy modulary. No, co tu jeszcze można powiedzieć? E, naprawdę jestem wielkim fanem modularów. Modulary zbieram już tak około roku, dlatego już tak powiedzmy te pewne techniki, e, coś tam liznąłem, także e, coś niecoś powiedzmy potrafię. Ogólnie tak to wygląda, dlatego postanowiłem kupić, e, w zasadzie zamówić sobie klocki od tej firmy, żeby zbudować modulara, bo ich aż cztery tysiące w tym kartonie, uwierzylibyście? Mieści się cztery tysiące klocków. Sam jestem ciekaw, jak to będzie zapakowane, czy tych klocków naprawdę jest bardzo dużo. E, I teraz pewnie zapytacie, ile to wszystko, o jakiej wartości jest ta cała paczka. Pewnie już widzicie po tytule oraz mi, po miniaturce, ale teraz wam to przybliżę. Około półtorej tysiąca złotych. No jest to naprawdę duża paka i zaraz zresztą pokażę wam, co w niej się znajduje. Paka leci na bok i powiedzmy sobie teraz kilka słów na temat firmy WEBRICK. Uwaga, jak sama firma się reklamuje, e, mamy tam wiadomość o treści, że te klocki są kompatybilne w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z klockami Lego. Oczywiście to dzisiaj dla Was sprawdzę i zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Świetne kolory, podobno tak piszą, oraz jeszcze y, naprawdę wysoka jakość. Oczywiście zaraz to sprawdzimy, zobaczymy, jak te klocki się łączą, czy wygląda to tak jak w Lego. E, także ja naprawdę mega, mega z tego miejsca dziękuję firmie e, WEBRICK za wysłanie mi tej paczki, ponieważ dzięki temu będę mógł zbudować kolejny modular do mojego miasta. Czyli co? Otwieramy paczuszkę? O nie, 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 źle powiedziałem. To jest giga wielka paka z ponad czterema tysiącami klocków. Mam tutaj przygotowane nożyczki, e, także zobaczymy, czy uda mi się to jakoś fajnie, szybko otworzyć.
Wow! I mamy otwartą paczkę. Już Wam to obracam i pokazuję, jak to wygląda. Cyk! Tych klocków jest naprawdę sporo. Ja muszę się delikatnie przemieścić. Tu jest tyle klocków! Wysypmy to całe i zobaczmy. Wow, naprawdę potężne zamówienie. Jak widzicie, jeszcze są trzy, tak, trzy płyteczki trzydzieści dwa na trzydzieści dwa. Także tych klocków naprawdę dużo sobie zamówiłem. No ale modular też będzie potężny, także tutaj wszystko musi ze sobą współgrać. Masę cegiełek, masę takich elementów budowlanych. Czy widzieliście kiedykolwiek w swoim życiu złote cegiełki? Czy widzieliście kiedyś w ogóle e, w zestawie Lego takie, takie elementy? Ja nie, dlatego postanowiłem sobie zamówić właśnie te cegiełki i właśnie dzięki firmie e, WEBRICK możecie stworzyć swoje e, ulubione klocki w dowolnych kolorach. A tych kolorów jest naprawdę masa, ponieważ ponad pięćset. E, Okej, co my tutaj mamy? Przejrzyjmy to e, szybko. Zobaczcie na przykład na ten pakiet szybek. Jest ich tutaj naprawdę sporo. Nie pamiętam, ile sztuk zamówiłem, ale wygląda na jakieś sześćdziesiąt. No co jest, naprawdę dużo. Tutaj tak samo, oliwne liście, mamy jakieś inne elementy, transparentne. To, co jeszcze chciałbym Wam pokazać, to zobaczcie. Zamówiłem sobie sto sztuk tych pierścieni, ponieważ one były za jeden cent. Za jeden cent nie wzięlibyście takiego elementu? Ja zdecydowałem się i może jakaś, e, może jakiś patent do tego macie? Możecie pisać w komentarzach, a ja na pewno coś wykorzystam w swoim modularze. Zobaczcie na to! Mamy również e, takie elementy. Wyjmę wam to, żebyście mogli lepiej zobaczyć. Takie balustrady, dosłownie idealnie odwzorowane jak w wersji Lego. Jakie piękne kolory. Na przykład tutaj sobie wziąłem taką płyteczkę do sprawdzenia. E, na przykład tutaj, zobaczcie, jaki piękny turkus. Świetne kolorki, naprawdę coś ciekawego z tych klocków można e, zbudować. Oprócz tego e, tutaj są jeszcze takie fajne elementy, już Wam to pokazuję. Mamy takie tutaj y, piękne takie okna, powiedzmy, w stylu takim włoskim. To na pewno też wykorzystam do swojej budowli. Tu akurat wziąłem sobie trzy sztuki, także będą na trzy takie, e, wiecie po prostu, trzy takie okna. Oprócz tego takie elementy w przepięknych kolorach. Tutaj bordo, naprawdę mega mi się to podoba. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy będę budował ten e, modular. No naprawdę, tych klocków jest tutaj masa, dlatego będę miał e, pole do popisu. Ja już dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie jeszcze o łapce w górę oraz subskrypcji, bo to mega motywuje i pomaga w rozwoju kanału. Ja już dziękuję Wam za dziś, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!